Naciśnij na truskawkoździerza, by ten wystrzelił. Sama truskawka rośnie wraz z upływem czasu. No dobra, z tego co widziałem, to jest oczywiście jakiś nowy update, jakieś nowe niezrozumiałe instrukcje, nowi zombie, nowe w ogóle piniata party. No i z tego co widzimy również jest oprócz tego nowa roślina. Z tego co możemy zauważyć, jest to oczywiście truskawka i sam nazwałbym ją po polsku truskawkoździerzem, czyli po prostu maszyn, nie maszyną, ale akurat urządzeniem, czyli po prostu naszą rośliną, która będzie dekapitować przeciwników przy pomocy właśnie akurat lobowanych pocisków, no zawierających się z truskawki. Problem niestety polega na tym, że akurat nie za bardzo wiem, na jakiej zasadzie ma działać ta truskawka, czy ja mam od razu nią strzelać, zwłaszcza że akurat na obrazku to widzimy ją, jest dosyć dojrzała i czerwona. Czy oznacza to, że musimy troszeczkę poczekać, czy możemy nią od razu strzelać? Takie troszeczkę się pogubiłem, muszę wam po szczerze powiedzieć, przy czasie tego piniata party, ale to będzie później, gdyż póki co akurat dzień dobry, witam państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony matornen, witam was w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Witam wam, was w odcinku siedemdziesiątym piątym, który to zaczynamy właśnie od samego Summer Nights, czyli akurat nowego eventu, który sprawi, że no jeszcze będzie co robić przez następny akurat okres, zwłaszcza że nowy event oznacza również nową roślinę premium oraz przy okazji również oznacza to, że jeszcze chyba przez chwilę jednakże będą akurat dostępne nowe rośliny, wiecie, te rośliny premium do kupienia, dzięki czemu będę miał jeszcze troszeczkę więcej czasu na farmienie. Ankieta pod ostatnim odcinkiem ukazała to, że głosujący podzielili się na dwa stronnictwa, mianowicie jedni mówili, że chcą więcej Frostbite Caves, czyli było tam prawie sześćdziesiąt osób, drudzy zaś głosowali na opcję, która to głosiła, żebym farmił gemy, no bo niestety gemy uciekają, a poza tym nowe rośliny mogą niedługo już znowu nie być dostępne, więc mogę że ewentualnie przegapić jakieś ważne wydarzenie. I postanowiłem jednakże, że poinformuję was w tym momencie, że spokojnie, gemy się farmią, jednakże akurat trzeba na to, będę musiał troszeczkę pominąć fa- proces farmowania gemów. Po prostu dzisiaj akurat przejdziemy do drugiego, drugiej opcji, która wygrała, czyli mianowicie do Frostbite Cave. Przy okazji tutaj zauważyłem, że akurat dopiero przy, przy aktywowaniu samego Plant Fooda nowej rośliny zauważyłem mniej więcej, w jaki sposób ona dokładnie działa, czyli że jeżeli naprawdę długo poczekamy, to wtedy będziemy mieli najlepszą opcję w samej truskawki, która to dzięki czemu będziemy mogli ściągnąć nie tylko jednego, ale również większą ilość przeciwników, gdyż sama akurat truskawkoździerz przy akurat drugiej i trzeciej wersji również zadaje obrażenia obszarowe, a przy okazji Plant Food do truskawkoździerza jest bardzo, ale to bardzo mocny, gdyż zrzuca taką wielką truskawę, wiecie, taką wielką, dojrzałą, czerwoną na środek tego ekranu, a potem wybucha, zostawiając przeciwników naprawdę, można tak powiedzieć, że z ręką w nocniku, bo to jest gigantyczna ilość obrażeń, która wybucha potem na cały ekran. Wiesz, z tego co widziałem, to nawet po prawej stronie ekranu jest w stanie cokolwiek ściągnąć, jednakże trzeba też uważać, żeby przypadkowo nie zmarnować tego zbyt wcześnie, gdyż oczywiście truskawa jest po to, żebyśmy bardzo łatwo akurat mogli ściągnąć dużą ilość przeciwników obszarowo. I fajna akurat jest to roślina, bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi akurat o model zadawania tych obrażeń, tylko niestety jest taki jeden problem, że jest to kolejna roślina wyłącznie premium, czyli wyłącznie za pieniądze. Więc niestety akurat, ale nie będę mógł sobie na nią pozwolić, gdyż wydanie dwudziestu złotych na Strafbursta raczej mnie nie ustawia bynajmniej, a powiem tylko, że akurat mm, skupiłbym się jednakże na tych roślinach, które nie, które nie polegają jednakże tylko na tym, żeby wyciągnąć kasę z naszego portfela, zwłaszcza że akurat kasa będzie potrzebna, bo wiecie, no na Fallouta się samo nie zbierze. Dobra, Strafbursty oczywiście rosną, kiedy już są najbardziej czerwone, to można je oczywiście atakować kolejnego Gargantaura, jednakże na samym tym poziomie zostało tylko jedno. Zostało tylko nie dopuścić przeciwnika, żeby przeszedł tam jedną czy dwie linie. Przy okazji również Strafburst, jeżeli będzie zbyt blisko akurat przeciwników, to wybuchnie jak mina ziemniaczana, ale o tym już się dowiedziałem troszeczkę po odcinku, kiedy poczytałem trochę o tej roślinie w akurat, wiecie, Plants versus. Zombies Wikia. Oczywiście mamy przy okazji tutaj trzy fajerwerki i również dowiadujemy się, że ze względu na to, że akurat jest ten nowy event, wiecie, te letnie noce, to po prostu dostajemy więcej power-upów z każdą wygraną, czyli po prostu zamiast dostawać jakieś tam nagrody po sto czy po dwieście akurat, nie wiem, monet, to po prostu dostajemy power-upa, na przykład Lightning Zapa czy Power Tossa, które to potem oszczędzają nam tysiąc czy dwa tysiące pieniążków w fightach. No niestety nie wydropiły żadne gemy, jednakże nie poddajemy się, zwłaszcza że niestety, ale kiedy dowiadujemy się, że Strafbursta nie możemy kupić za gemy, to możemy kupić oczywiście jedną z poprzednich roślin, czyli oczywiście Ghost Pepper. Przy okazji Ghost Pepper akurat postanowiłem dzisiaj zakupić, dlatego że tak wykazała ankieta, którą akurat stworzył Crazy Dave, Szalony Dave, mianowicie akurat osoba z takim nickiem w komentarzach pod poprzednimi odcinkami. Tak z, chyba z dwa czy trzy odcinki temu właśnie zaczęła zostawiać komentarze, że akurat w tym momencie przeprowadza ankietę na temat, którą roślinę powinienem kupić i właśnie wygrało Ghost Pepper. Na pierwszym miejscu Ghost Pepper się znalazła. Przejdźmy jednakże oczywiście do treści właściwej odcinka, gdyż mimo iż Frostbite Caves było na drugim miejscu, to akurat priorytetem jest na miejscu numer jeden, gdyż oczywiście trzeba to Frostbite Caves niedługo skończyć, zwłaszcza że akurat pogłoski na temat nowego świata jak zwykle jakieś się pojawiają. Standardowo za zaplecze słoneczne będą nam tutaj robić Sunshroomy, do tego dobieram Stuniona, Charred Guarda, przy okazji przydałoby się, przydałyby się jakieś ocieplacze, czyli Pepper Pult oraz na przykład Hot Potato, ale jednakże przydałoby się też również coś, co dałoby radę rozprawić się z nową, nową, z nowym rodzajem przeciwników. Mianowicie akurat mamy tutaj akurat jaskiniowczynię w kłodzie, która ma w tych otworach w kłodzie oczywiście łasice wszędzie wystające, które to łasice już tam bieg, garną się do biegu, żeby tylko rozwalić nasze akurat rośliny, zgodnie z tym, co widzieliśmy akurat w świecie Wild West, czyli tak samo jak kurczaki. Tylko problem niestety z łasicami jest taki, że łasice wytrzymują dwa uderzenia, nie jedno. Dlatego niestety obawiam się, że może być z nimi troszeczkę większy problem, zwłaszcza jeżeli będziemy mieli problemy również z ociepleniem czy innymi akurat elementami na danym poziomie. Przy okazji widzimy, że dzień dwudziesty drugi również zawiera w sobie pozostałości ze świata Big Wave Beach, czyli dwa kroko-, nie, trzy krokodylki, które to ewentualnie mogą pomóc nam rozprawić się z pierwszymi akurat warstwami przeciwników, po to, żebyśmy mieli więcej czasu na przygotowanie się do kolejnej bitewki. Moglibyśmy oczywiście przeciwników przepuścić po prostu i wtedy rozprawić się z nimi dla przykładu jakąś lawą gujawą, miną ziemniaczaną, czymkolwiek innym. Jednakże postanowiłem sprawdzić, co się stanie, kiedy akurat po, na samym początku właśnie postanowię odmrozić tych właśnie naszych krokodylków, zwłaszcza że akurat krokodylki na później raczej chyba nie będą przydatne, czy po prostu później akurat nie będą w stanie zrobić tyle, co mogą zrobić teraz, czyli po prostu uchronić nas przez jeszcze kilka akurat chwil. No i właśnie w tym momencie nadchodzi Weasel Hoarder. Problem niestety jest w tym, że akurat nie mam w tym momencie tak naprawdę żadnych kolców do postawienia, nie mam, nie mam, nie, nie śni mi się w ogóle, żeby akurat mieć kasę na te jakieś kolce, jednakże muszę tak, wiecie, te zaskórniaki skądś wyciągnąć, tylko po to, żeby akurat pierwsza, pierwszą falę Weasel Hoarderów ściągnąć ewentualnie za pomocą właśnie albo ataku kolcowego, albo ewentualnie tam podmuchami Snapdragona czy innej ewentualnie rośliny. Przy okazji również dowiadujemy się, że akurat łasice, łasic nie obowiązują zasady ruchu drogowego w samym świecie Frostbite Cave, czyli po prostu mają gdzieś, że akurat leży kra lodowa, że jest poziom rozbity, że jakaś dziura w ogóle, woda zamarznięta, minus pięćdziesiąt stopni, one to tam wiecie akurat, tylko myślą o tym, żeby przebiec jak najdalej. W sumie tak naprawdę akurat źle tutaj chyba postawiłem te kolce, gdyż powinienem postawić kolce ewentualnie kawałek dalej, gdyż są naprawdę w tym momencie zupełnie bezużyteczne, chyba że jakaś ewentualnie łasica postanowi wbiec na pełnym pędzie w te kolce, ale to raczej się zdarzyłoby po prostu troszeczkę później, czy albo po prostu zdarzyłoby się ewentualnie z dziełem zupełnego przypadku. Przy okazji również nie tylko same te kolce są w stanie rozprawić się z łasicami, oprócz tego również same obrażenia obszarowe od Snapdragona są w stanie cokolwiek zrobić, zwłaszcza że no, jeżeli mamy pięć akurat Snapdragonów w linii, to nie, nie trudno akurat wyciągnąć dwa uderzenia dla każdej z tych łasic, więc możemy powiedzieć, że akurat takie ustawienie obrony z pepperpultami, które są w stanie jednakże również zadać obrażenia obszarowe, ze Snapdragonami, które robią to samo, tylko też troszeczkę na bliższym zasięgu, ale przy okazji na trzech różnych liniach. Przy okazji również, wiecie, ogrzewanie, przy okazji kolce sprawia to, że akurat sam poziom dwudziesty drugi nie jest bynajmniej jakoś bardzo skomplikowany, zwłaszcza że nawet ci najtwardsi przeciwnicy nie są w stanie po prostu dojść do naszych roślin, a co dopiero zrobić im jakiekolwiek kuku. Znaczy wiecie, może i jacyś, nie wiem, wiadrogłowi są w stanie ewentualnie dojść kawałek bliżej, ale na nich wtedy mamy odpowiednie narzędzie, tak jak na przykład Plantfoot, które to da radę oczywiście bardzo łatwo rozprawić się z kolejnym zas- zastępem przeciwników.
Za pokonanie poziomu dwudziestego drugiego dostajemy kolejny prezent i w sumie zastanawiam się akurat, czy nie lepiej by było, gdybym ewentualnie poprzedni odcinek zakończył właśnie tym kostiumem. Jednakże w sumie chyba lepiej jest z tą koncepcją, którą mam teraz. Mianowicie poprzedni odcinek miał pięć poziomów, ten będzie miał również pięć, a potem sobie ładną czwórką ewentualnie zakończymy rajd przez Frostbite Caves. Zaś w tym momencie odblokowujemy kostium do Lightning Reeda, który to wygląda w tym momencie jak latarnia z Plants versus. Zombies jeden, czyli po prostu będzie swoim, swoim akurat atakiem elektrycznym rozświetlał drogę przeciwnikom, tylko po to, żeby podeszli właśnie pod jego elektryczny łuk. Electric, we are electric. Nie jestem do końca pewien, jak się akurat ten utwór nazywa, bo słyszałem go wielokrotnie chyba w jakichś sklepach z butami, wiecie, po prostu w sklepach z odzieżą i nie jestem w stanie na niego nigdzie natrafić. Może potem go ewentualnie gdzieś go znajdę, jednakże mm, najważniejszy jest fakt, że biorąc pod uwagę fakt, że Lightning Reed bo dobrze działał na kurczaki i inne właśnie takie żyjątka tego typu, to ciekawi mnie, czy właśnie będzie dobrze działał na akurat łasicę, czy akurat jamę łasica postanowi upaść przed wielokrotnymi atakami właśnie naszego Lightning Reeda i dlatego postanowiłem ewentualnie zrobić taki mashup jednego świata z drugim, tak jak na przykład zrobił to Lobster, który, muszę wam powiedzieć, że zmashupował dwa na, na pierwszy rzut oka niepasujące do siebie utwory, a razem wyszło coś świetnego, genialnego, wręcz bym powiedział, czyli po prostu w kąciku muzycznym będziecie mieli połączenie pewnego utworu soft rockowego z lat siedemdziesiątych z dosyć nietypowym akurat e, utworem rapowanym. Jednakże nie będę oczywiście spoilerował, jakie to są utwory, każdy może się przekonać, niech tylko zajrzy do opisu i prawdopodobnie w opisie również dzisiaj pojawi się taki zapis, z którego nie do końca będę dumny, jednakże naprawdę byłbym ciekawy wyniku. Mianowicie, biorąc pod uwagę fakt, że mamy siedemdziesiąty piąty odcinek Plants versus. Zombies dwa It's About Time, a tak naprawdę się już nakręciłem troszeczkę materiału na zapas, mianowicie nakręciłem już e, walkę z kolejnym doktorem Edgarem Zombosem i w związku z tym miałbym dla was pewną propozycję. Co byście powiedzieli, gdybym wstawił odcinek siedemdziesiąty szósty dzień po tym, jak wstawiam odcinek siedemdziesiąty piąty? Co byście powiedzieli, gdybym akurat wstawił kolejny odcinek właśnie następnego dnia, w zamian za, powiedzmy, dwieście łapek w górę w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin? Zobaczymy, jak to wyjdzie, szczerze mówiąc jestem bardzo ciekaw akurat rezultatu, jednakże przejdźmy oczywiście do samego Snowstorma, gdyż z tego co widzimy niestety, ale przeciwnicy najeżdżając nas w tym akurat momencie, w dniu dwudziestym trzecim, najeżdżają nas, że tak powiem, już do samej drugiej kolumny, przez co marnują akurat jednego z liści, jednego z liścia u naszych akurat Chart Guardów. I to się robi z tego potem trochę problem, bo w momencie, kiedy musimy wszystkie te nasze Chart Guardy potem refreshować, musimy po raz kolejny dodawać im ewentualnie kolejnych liści, tylko po to, żeby następna, następna grupa latająca ze Snowstorma nie zjadła nam tych, wiecie, Chart Guardów od razu, to potem robi się problem, bo to jest jednakże forsowanie nas na wydanie kolejnych dwudziestu, nie, siedemdziesięciu pięciu akurat sztuk słońca. Znaczy no sztuk słońca, po prostu akurat słoneczek. No i tak samo w sumie wygląda sprawa z łasicową, bo kiedy łasicowa przyjdzie, my nie mamy tak naprawdę zbyt dużej ilości roślin obronnych, czy po prostu nie jesteśmy w stanie jednakże odpowiednio szybko ściągnąć tych łasic, to potem również musimy wydawać ewentualnie na te kolce, które pomogą rozprawić się z łasicową. Znaczy nie jestem do końca pewien, czy akurat same kolce metalowe są aż tak bardzo potrzebne do rozprawienia się właśnie z kolejnymi łasiczkami, jednakże wolałbym zainwestować właśnie w metalowe, bo z tego co słyszałem, to właśnie łasice otrzymują dwa, jeżeli otrzymają dwa akurat, nie wiem, rodzaje obrażeń, znaczy po prostu podwójne obrażenia, jeżeli po prostu otrzymają dwa razy obrażenia, to wtedy padają. Nie jestem do końca jednakże pewien, ile w tym prawdy jest i musiałbym to ewentualnie potwierdzić wraz z stronami wiki, a jednakże w momencie, kiedy akurat mamy tam tym siedem, czy osiem, czy dziewięć, czy dziesięć nawet lightning zapów, lightning gridów, to możemy potem wtedy spokojnie akurat liczyć na to, że któryś jednakże z, wiecie, promieni elektrycznych trafi na odpowiednią łasicę, która zabieg-, z-, poleciała zbyt daleko. Zwłaszcza że nie są to akurat czysto losowe obrażenia, tylko po prostu są to odpowiednio wyliczone, strzelane po łuku elektrycznym, czyli po prostu jakby odbijające się po lewej, prawej, w le-, z lewej do prawej. Znaczy do końca po prostu powiem. Któryś z tych promieni na pewno w łasicę trafi, który nie wiadomo, ale na szczęście nie zostanie żadna niezdamage'owana, nie zostanie żadna, to że tak powiem, na lodzie. Żadna nie zostanie nieprzytulona, nie rozgrzana, nie zelektryzowana, nie sparaliżowana, czyli po prostu zostanie wygrana. Znaczy ten y, poziom będzie wygrany, my będziemy mieli wina, przeciwnicy będą mieli lose'a, czyli po prostu po raz kolejny będzie sukces. Tak samo jak sukces mamy w tym momencie, dostajemy kolejny worek z pieniędzmi, dzięki czemu jesteśmy w stanie powiedzieć, że przebijamy się przez kolejne bariery i w sumie niedługo już będziemy mieli to same sto, samo sto koła. Problem niestety jest w tym, że w momencie, kiedy Travelog ma nam do zaoferowania trzy czy cztery questy, to potem jakby czas skończenia tego poziomu wydłuża się tak naprawdę dwu, trzykrotnie, przez co pojawia się taki moment, w którym nie ma żadnego odgłosu z gry i to jest naprawdę problem, bo potem nie jestem w stanie nijak tego wyciąć, żeby nie było takiej dziwnej ciszy i dopiero wtedy muszę ewentualnie to maskować jakby innymi klipami dźwiękowymi, również w przerwach między poziomami czasami się tak zdarza, że jest akurat jedna część głośniejsza, druga cichsza i również to muszę jakoś montować, więc jeżeli usłyszycie, że nagle jakby głośność spada, czy wznosi się do góry, czy po prostu jakby co, cokolwiek inny problem jest, to po prostu jest to błąd BlueStacksa, bo y, albo się nie wyrabia z kolejnymi poziomami, albo po prostu pojawia się jakaś reklama, która w ogóle rozwala akurat całą sesję nagraniową, bo trzeba nagrywać od nowa, albo po prostu jakby emulator sama rozwala, bo również kilka błędów z tego, co akurat zauważyłem, wynika z tego, że niestety emulacja tutaj nie zawsze działa tak jak potrzebne, tak jakby to było potrzebne, czyli po prostu czasami zdarza się tak, że jedna reklama potrafi rozwalić cały system, przez co potem dla przykładu rośliny nie mają obramówek, nie mają na, nie ma na przykładu modeli na mapie, nie ma albo napisów połowy, albo po prostu akurat gra jest już kompletnie niegrywalna. Zresztą widzieliście, co się stało akurat w poprzednim odcinku, gdy akurat przechodziłem poziom dwudziesty pierwszy. Nie było obrazków Fire Pea Shooterów, przez co tak naprawdę zbejtowałem się i nie wiedziałem, czy konkretnie dana roślina już jest możliwa do akurat posadzenia, czy nie jest możliwa do posadzenia. I już miałem, wiecie, przerywać nagrywanie i dopiero potem się zorientowałem, że jednakże akurat Fire Shootery zostały przez chwilę ukryte. I dlatego właśnie cały akurat problem z tym BlueStacksem czasami wychodzi ostatnio, że przez te wszystkie głupie reklamy, zwłaszcza że akurat to są reklamy bardzo niskiej jakości i nie chcę w ogóle ich żadnych pokazywać, bo to tylko by mi śmieciło tutaj akurat sesje nagraniowe. Na szczęście jednakże nie muszę się nad tym zamartwiać, biorąc pod uwagę fakt, że akurat szybki restart samego programu pomaga w danej akurat chwili. Zwłaszcza że akurat szybki restart wpływa potem na płynność materiału, dzięki czemu są stałe klateczki, nie ma jakichś akurat spadków, spadków płynności animacji, przez co cały potem materiał jest przyjemniejszy dla oka, a przez, dzięki temu mam potem wszystko bardziej zorganizowane, bo wiem, w którym miejscu mniej więcej akurat dany materiał, dany poziom, dany akurat, nie wiem, może dany fragment z almanaka się znajduje. Gorzej natomiast się dzieje, jeżeli wyrenderuję później odcinek cały ładny, zmontowany, a potem o plikach zapomnę, bo możliwe na przykład, że będą jakieś dwumiesięczne materiały zapomniane na dysku leżały, które to potem zajmują około dwieście trzysta gigabajtów. Więc jeżeli niestety, ale ktoś marzy o karierze youtubera, musi się przygotować na to, że niestety, ale dysk będzie miał zapchany wielokrotnie i trzeba będzie non-stop praktycznie robić jakieś czystki, żeby przypadkowo nie okazało się, że w trakcie nagrywania zabrakło miejsca na dysku, a taki piękny moment był za dwie trzy minuty. No ale wiecie, tak się za-, czasami też również dzieje, no i trzeba podejść dobrą miną do złej gry, albo ewentualnie potem dokupić więcej dysków na nagrywanie. W sumie nawet zastanawiam się nad tym, czy nie dokupić sobie może dysku czy dwóch do mojego piecyka, ale raczej nie będzie mi to potrzebne, bo na razie staram się utrzymać porządek. Porządek oczywiście zawsze musi być, a ważniejszą rzeczą jest, żebym sobie kiedyś zainwestował w monitor, bo w sumie siedzę sobie tak naprawdę na tych moich szesnastu calach, cały ekran mam zawalony, można powiedzieć, różnymi narzędziami do montowania. I chciałbym właśnie kiedyś sobie zainwestować w coś większego troszeczkę, no bo niestety umówmy się, ale szesnaście cali to już nie są chyba raczej większe, za dobre standardy, zwłaszcza że akurat maksymalna rozdzielczość, którą mogę wyświetlać na tym monitorze, to jest niestety tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery, więc jeżeli ktoś się zastanawiał kiedyś, dlaczego nie mam filmików w tysiąc osiemdziesiąt p, no to odpowiedź jest prosta. Nie mam takich filmów, bo nie mogę takich filmów nagrywać. Znaczy nie, inaczej, ja mogę dla was taki film nagrać, mogę go wyrenderować, mogę go wszy-, mogę wszystko zrobić, żeby taki film powstał, tylko problem na-, polega na tym, że nie mogę potem sprawdzić, czy ten film jakby od-, wyrenderował się w pełnej krasie, czy ten film po prostu jest taki, jaki po-, jaki potrzeba i po prostu, no nie chciałbym jednakże marnować czasu na coś, co nie mogę, czego nie mogę potem po prostu zobaczyć i otworzyć i musiałbym się zdawać na was, żebyście mi powiedzieli, czy nie ma jakichś błędów. Dlatego właśnie na razie się wstrzymam z tymi filmami Full H D, a i po prostu będę na razie tak się wytrzymywał te docinki znajome, którzy to mówią, że ich telefony mają lepszą rozdzielczość niż mój monitor, ale tak też się również zdarzało. Staram się robić zawsze dobrą minę do złej gry, zwłaszcza że takie docinki też mnie potem śmieszą, bo lubię sobie pożartować z tego, że na przykład mam za małe literki, żebym cokolwiek mógł rozczytać.
Dzień dwudziesty czwarty zaś kończy się wyjątkowo szybko, bo oczywiście Tarzan, który to nie ma przy sobie swojej Jane, niestety nie da rady chyba dojść do naszego mózgu, więc po prostu wydropił jeszcze, wyrzucił z siebie ostatnią sadzonkę. Zbieramy po raz kolejny niepotrzebne nam w ogóle jakieś malutkie nasionka i w sumie musiałbym chyba ewentualnie je kiedyś wyhodować, żeby przypadkowo po prostu tam mi, yy, wiecie, nie zatęchły w spichlerzu tam, czy gdzie akurat Dave przechowuje te swoje wszystkie sadzonki nasionka. Rotobagę odblokujemy za dwa poziomy, a przy okazji dostajemy kolejny prezent, kolejny kostium. Czy to będzie tym razem? Nie, niestety jest to jedynie Power Flame, jedynie upgrade do Frostbite Caves, jednakże przechodzimy dalej. Penny, to co jest nam teraz potrzebne, to kubek dobrego, gorącego kakao. Użytkowniku Dave, to akurat jest jeszcze niesprawdzona metoda walki z zombie. Zamiast tego polecałabym wezwać Rotobagę. Ona unosi się nad ziemią i jest w stanie odstrzeliwać zombie w czterech różnych kierunkach. Młodzia ma challenge! Może przy okazji zna też kogoś, kto umie robić gorące kakao? Ale mi Dave smaka narobił, napiłbym się takiego dobrego, ciepłego kakao na, na ciepło albo na zimno, jak to było w Wściekłych Pięściach Węża, albo takiej, wiem, o, takiej gorącej czekolady z bitą śmietaną na wierzchu, to jest takie mniam pyszne. Jednakże, no nie pamiętam, gdzie już mniej więcej to jadłem, kiedy akurat piłem ostatnio gorącą czekoladę, ale na, wiem na pewno, że takiego smaku się nie zapomina, bo jest po prostu do, cholernie dobre. To jednakże będzie później, bo akurat dzień dwudziesty piąty rozpoczyna się od posadzenia kilku rotobag. Mianowicie jest to latająca brukiew, bo brukiew to jest po angielsku rutuba, rutabaga, z tego co pamiętam, która akurat wystrzeliwuje pociski w czterech różnych kierunkach. Jednakże nie są to kierunki proste, nie są to akurat cztery w górę, w dół, w lewo, w prawo, tylko to są oczywiście cztery diagonale, cztery ukosy, czyli możemy wystrzeliwać przeciwników, którzy są na liniach sąsiadujących akurat z linią rotobagi. Dlatego dobrą strategią tutaj prawdopodobnie będzie ustawienie rotobag na linii drugiej i czwartej, jednakże nie będzie oczywiście w tym żadnego błędu, jeżeli ustawimy rotobagi na linii pierwszej, trzeciej czy piątej, bo prawdopodobnie ta rotobaga również sobie wtedy poradzi, będzie ostrzeliwać przeciwników, albo ewentualnie jej koleżanki z góry czy z dołu będą ostrzeliwać przeciwników, no zagrażających jednej z rotobag. Przy okazji również dowiadujemy się, że, znaczy akurat ze strony Plants versus. Zombies Wikia dowiedziałem się, że jeden taki wystrzał rotobagi ym, zadaje obrażenia jak połowa normalnego strzału peashootera, więc w sumie akurat jeden taki, jedna taka seria pocisków za zadaje półtora obrażenia Peashootera, więc w sumie można powiedzieć, że jest ona całkiem strong, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że kiedy użyjemy na niej plant fooda, to w każdym możliwym kierunku wypuszcza troszeczkę większe nasiona tam mrukwi czy czegoś, które zadają, z tego co się, się dowiedziałem, po dwa i pół punkta obrażeń każde. Więc możemy powiedzieć, że jest to troszeczkę podobna zasada, zasada działania, jak dla przykładu mamy z, no powiedzmy na to gwiazdką, bo gwiazdka również strzela w wielu różnych kierunkach, jednakże Rotobaga zazwyczaj będzie atakowała tymi swoimi przednimi końcami, które akurat będą strzelać do przodu, jednakże gdyby jakiś zombie ewentualnie zaszedł, zaszedł za daleko, to również te akurat tylne wyrzutnie prawdopodobnie zostaną aktywowane. Przy okazji również musimy uważać na to, żeby przypadkiem przy nasze rotobagi nie zamarzły, więc akurat mm, gdzieś na linii trzeciej przydałoby się ustawić właśnie tych pepperpultów zdolnych do ogrze-, które będą ogrzewać nasze rośliny, jednakże nawet jeżeli jakiś blok lodu skuje naszą rotobagę, to rotobaga prawdopodobnie zostanie pomoc od swoich koleżanek z dołu i z góry i zaraz ten blok lodu zostaje zniszczony, bo jest to oczywiście roślina, która jest w stanie jednakże bronić troszeczkę swoich tyłów. Nie jest akurat taka, wiecie, jednostronna, zapatrzona w przód jak większość peashooterów czy repeaterów, więc możemy powiedzieć, że jest również dobra w przypadku jakby, gdy, gdy mamy problemy akurat na liniach tylnych. No dobra, dzień dwudziesty piąty kończy się wyjątkowo szybko, wyjątkowo prosto, no bo umówmy się, no sama rotobaga jest wyjątkowo mocna, zwłaszcza że to jest po-, poziom taśmociągowy, na którym prawdopodobnie żadnych problemów nie było. Dostajemy kolejny worek z pieniędzmi, możemy przejść ewentualnie do kolejnego z poziomów. Niestety akurat koniec tego poziomu się troszeczkę zbugował, więc musiałem go ewentualnie wyciąć, zwłaszcza że Rotobaga odblokowujemy w-, dopiero w dniu dwudziestym szóstym, więc również tutaj akurat żadnej ważnej nagrody nie będzie, oprócz standardowego worka z monetami, więc oczywiście mówię, że dostaliśmy worek z pięćdziesięcioma Dave'ami, dzięki czemu możemy przejść spokojnie z już zapasem osiemdziesięciu sześciu tysięcy trzystu pięciu monet na akurat poziom dwudziesty szósty, w którym również chyba nie będzie nic takiego nowego i trudnego, oprócz tego, że również wybraną jakby dozo-, ba-, bazowo mamy oczywiście Rotobagę. Bardzo się z tego cieszę, gdyż Rotobagę możemy dzięki temu wykorzystać na jedną z nowych, znaczy po prostu wykorzystać w swojej taktyce. Zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że skoro Rotobaga wystrzeliwuje trzy pociski przy jednym ataku, a na łasicę potrzebne są tylko dwa pociski, no to zawsze mamy jeden ewentualnie pocisk, który jest skłonny uderzyć w kolejną łasicę, czyli możemy dla przykładu dwoma atakami Rotobagi ściągnąć do trzech łasic, tylko musimy uważać, żeby przypadkowo tych łasic też nie było za dużo, albo żeby nie było ich za mało, żeby te, wiecie, pociski nie leciały sobie w przestrzeń, ewentualnie nie trafiły w żadną z łasic. Mam nadzieję, że tutaj PETA nie odezwie się do mnie, ani jakiś Greenpeace, że morduje zwierzęta, bo wiecie, zwłaszcza, że to są, są to zwierzęta wirtualne. Ostatnio też jakaś afera była, że dentysta postanowił sobie zapolować na lwa w Zimbabwe, jednakże nie będę się na ten temat wypowiadał, nie chcę nikogo w błąd wprowadzać. Jeżeli ktoś chce, chce, to prawdopodobnie jakieś informacje w internecie znajdzie, zwłaszcza że nie jest to temat, na którym chciałbym po prostu jakoś dywagować. Przejdźmy do samego poziomu, zwłaszcza że dzień dwudziesty szósty ma w sobie aż cztery fale i to jest naprawdę jeden z tych poziomów, których dawno nie było, bo mógłbym sobie tutaj ustawić dosyć dużą linię obrony, zwłaszcza że no nie jest, umówmy się, jeżeli tutaj zawalimy cały poziom rotobagami, to będziemy mogli zobaczyć potem festiwal naprawdę dużej ilości pocisków. No i w sumie taka duża ilość pocisków przydałaby się nam już zaraz, bo niestety, ale Pepperpult w momencie, kiedy nie ma żadnego przeciwnika na linii, którego mógłby ściągnąć własnoręcznie, to zaczyna potem strzelać ewentualnie w, przeciwni-, w ła-, tak zwaną łasicową, czyli w blok lodu, w której zamknięta jest niestety pierwsza z łasicowych. A jeżeli zostanie uwolniona pierwsza łasicowa, to również uwolnione zostaną la-, łasice, wiecie, who let the dogs out, who, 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 who. I dlatego potem będziemy mieli oczywiście dosyć szyb, troszeczkę szybciej się zrobi na poziomie, po prostu poziom nabierze większego tempa, gdyż będziemy musieli uważać, żeby przypadkowo nie dopuścić żadnych przeciwników zbyt daleko, zwłaszcza że już teraz tak naprawdę robi się powoli gorąco, nawet biorąc pod uwagę fakt, że początkowa temperatura we Frostbite Caves wynosiła co najwyżej trzydzieści stopni Celsjusza powyżej zera. W sumie tak kiedy patrzę na tą całą rotobagę, na ten, patrzę na tą lawę gujawę, zwłaszcza kiedy widzę akurat te ptaki Dodo, przypomina mi się akurat fakt, że ym, jed-, jednakże była roślina, która dała, dawała sobie radę we Frostbite Cave dosyć dobrze i była to właśnie roślina dedykowana do Frostbite Caves, mianowicie przypomniałem sobie o Hurricane'u. I troszeczkę problem jest niestety, bo nie dałem rady wykorzystać tego Hurricane'a nawet mimo, mimo tego, że akurat miałem chyba odpowiednią ilość gemów, no i niestety, ale po prostu okazała się ta roślina być po prostu niepotrzebną nam, zwłaszcza że są nawet takie dobre substytuty do tego Hurricane'a, bo może i była to bardzo potężna broń w walce z zombiakami, znaczy nie do końca broń, tylko bardzo, przy, bardzo przyjemna w użyciu, jakby roślina użytkowa, która naprawdę dawała nam dużo jakby przestrzeni, bo jeżeli za-, przeciwnicy zaszli zbyt blisko, to mogliśmy ich cofnąć naprawdę dos-, dosyć daleko. Jednakże niestety musimy wziąć pod uwagę fakt, że sam Hurricane również kosztował to swoje akurat sto mo-, sto monet, jeszcze znaczy nie sto monet, tylko sto słońca, a poza tym kosztował nas bardzo dużą ilość gemów. No słabo się troszeczkę złożyło, że kończę Frostbite Caves w momencie, kiedy są te promocje, w którym muszę wydawać akurat gemy na inne rośliny, żeby po prostu mi nie uciekły. No niestety Hurricane musiałby ewentualnie poczekać do momentu, w którym na niego zbiorę, ale wtedy ewentualnie mógłbym w Iceborne Battleground ewentualnie po prostu go przetestować i dowieść, że to również jest roślina, która daje radę jednakże cokolwiek zrobić. Szkoda mi również trochę, że rośliny użytkowe właśnie, znaczy chodzi mi o rośliny typu instant, takie na przykład Hurricane, Hot Potato, Cherry Bomb. Szkoda, że takie rośliny nie mają akurat swojego efektu plant food, bo szczerze mówiąc chętnie bym zobaczył, czy taka roślina mia-, da-, dałaby radę w jakiś sposób plant foodem ulepszyć swoje działanie. Na przykładu, gdyby na przykład Hurricane nie tylko jedną linię aktywował, znaczy wiecie, nie tylko jedną linię odrzucał, ale dwie czy trzy linie, albo ewentualnie troszeczkę też zmiatałby zombie, czyli zamrażał ich właśnie w, e, kry lodowe, albo na przykład Hot Potato, żeby odmrażał wszystkie rośliny na poziomie, albo ewentualnie zadawał troszeczkę obrażeń wokół siebie na tam na pobliskim zombie. No nie, takie są to pomysły, jakie wiecie, lekkie, rzucane jakby na wiatr i nie wiem, czy takie ko-, kiedykolwiek zostanie coś wprowadzone, albo czy w ogóle coś takiego można by było wprowadzić. Jednakże sam poziom dwudziesty szósty kończy się tak naprawdę w tym miejscu, ostatnie pociski latają sobie jeszcze, tam wiecie, plant food się kończy, dostajemy do ostatnią roślinę w Frostbite Cave, czyli Rotobagę, oraz dowiadujemy się już na samym początku lekki spoiler, że Rotobaga Unosi, unosi się nad ziemią i strzela w czterech kierunkach. Niestety jednakże rotobagi dzisiaj nie będzie w almanaku, ponieważ w almanaku dzisiaj będzie Ghost Pepper. Ghost Pepper, czyli roślina, na którą tak długo czekaliście, ma przeciętne obrażenia, ale większe, znaczy umiarkowane obrażenia, ale większe niż normalne, zasięg z przodu i z tyłu oraz przeciętny czas regeneracji. Ghost Peppery straszą przychodzących zombich i po pewnym czasie eksplodują. Może tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale Ghost Pepper dawniej nie targała z sobą wszędzie tego białego prześcieradła. Założyła je po raz pierwszy jako dowcip na imprezę halloweenową któregoś tam roku. Wszyscy wkoło mieli wyrafinowane, wyszukane kostiumy, a ona pomyślała, że śmiesznie będzie, jeżeli przebierze się za zwykłego, przeciętnego ducha. Potem jednak zakochała się w tym kostiumie. Można powiedzieć, że przemawiał do niej. Znalazła wnet swe powołanie. U antagonistów zaś dzisiaj będziemy mieli na samym początku jaskiniowego zombie z wiaderkiem. Utwardzony, przeciętna prędkość. Jego kamienne wiaderko zapewnia mu świetną obronę przeciw obrażeniom. Jaskiniowy zombie wiadrogłowy lubi kamienie. Bardzo lubi kamienie. Przywiązał sobie kamień do głowy i nazwał go wiadrem. Żaden z innych jaskiniowców nie wiedział, czym jest wiadro, ale podobał im się jego styl. No i proszę bardzo, jak pięknie kolejna z postaci tak naprawdę odkrywa coś nowego i się potem tego trzyma, wiecie, znajduje jakby sposób, pomysł na siebie. Mamy jeszcze oczywiście zombiego skuty łeb, czyli wiecie, tego z blokiem lodu na głowie. Blok lodu na jego głowie zapewnia niesamowitą obronę przed obrażeniami. Pewnego dnia jaskiniowy zombie wpadł głową w lodowaty strumień. Ze względu na to, że miał naprawdę zły dzień, postanowił poleżeć w tej zimnej wodzie i pomyśleć, jakie to jego życie jest nic nieznaczące. Gdy w końcu się podniósł, odkrył, że jego głowa została zamknięta w lodzie. Nareszcie jego życie miało sens! Stał się wyjątkowy! Stał się zombiem blokogłowym! Tak przynajmniej wygląda jego wersja tej historii i tego póki co się będzie trzymał. No i również ja się będę tego trzymał, nie będę tutaj oczywiście niczego kwestionował. Dziękuję wam za oglądanie kolejnego odcinka Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Dziękuję za obejrzenie kolejnego akurat materiału siedemdziesiątego piątego. Pamiętajcie o propozycji, jeżeli chcecie, żeby kolejny odcinek pojawił się wyjątkowo szybko, to zostawcie łapkę w górę i tymczasem będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa. Przy okazji życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i miłego miesiąca sierpnia. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!